Dzisiaj robię 30 km przygotowujące mnie do Wings for Life. Tempo planowane 3:40, 3:45 i to będzie moje tempo, które chcę utrzymać także na Wings for Life. Dlatego zobaczcie, jak ten trening mi wyjdzie. Zobaczymy, jakie będzie zakwaszenie. Powinno być niskie, bo tak się czułem. Pierwszą krew zawsze przecieramy i druga idzie do paska. No 30 km w komforcie dużym, więc bardzo dobrze, zadowolony jestem. I teraz 1,5, czyli można powiedzieć prawie spoczynkowe.